Siemanko, moi mordeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj chciałbym wam y, powiedzieć, żebyście wbijali do mojego klubu Vivo Mervi, y, ponieważ jak będą live'y y, na gierkach z widzami, będą tylko te osoby, które będą w moim klubie, bo przez y, kod ani przez coś innego nie będę dodawał y, do gierek dla znajomych, tylko przez klub, więc zapraszam was do klubu Vivo kreska Mervi. Yy, też nie zapomnijcie zostawić takiej łapeczki, jak teraz Rico wam pokazuje, bo yy, dobijmy tak pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę. To wleci jakiś fajny materiał, bo mam też w planach wrzucenie odcinka, gdzie wbijam trzy nowe postacie na dwudziestą rangę. Napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli taki odcinek. Oczywiście dzisiaj muszę sobie spuszować do dwudziestu jeden tysięcy pucharków, ponieważ za jedenaście godzin jest koniec sezonu, a ja bym chciał sobie otworzyć Megaboxa. Może bym, może bym trafił jakąś postać nową w końcu. Najbardziej bym chciał Amber albo Leona, albo też Kruka. No ale to by było na tyle, co chciałem wam powiedzieć i ja się z wami żegnam i do kolejnego odcinka. Yo!